To co, zaczynamy.
Zaczynamy. To porozmawiajmy dzisiaj o niedoskonałości.
Przekornie.
Powiedz mi najpierw, czym dla Ciebie jest doskonałość?
<laughs> Czym jest doskonałość? No, czymś, co jest zasadniczo nieosiągalne. <laughs> Czyli czymś takim stanem, do którego chcemy dążyć. Mamy to w DNA, bo dążymy do tego, żeby jednak być coraz lepszym, ale jednak czego nie osiągamy. Ja nie wiem, czy jest jakaś rzecz na świecie, która jest doskonała. Ja mam wątpliwości. Choć można przekornie mówić odwrotnie, że wszystko jest doskonałe w swej istocie. Więc pytanie, na co się decydujemy? Bo jeżeli zakładamy, że i akceptujemy, że właściwie nie ma rzeczy doskonałych, czyli wtedy jesteśmy na drodze dążenia do doskonałości, a jeżeli zakładamy, że wszystko jest doskonałe, no to nigdzie już nie musimy iść. I w związku z tym chyba wolę tę pierwszą interpretację, czyli że właściwie to cały czas do tej doskonałości zmierzamy.
To skoro jesteśmy na uniwersytecie, to mamy naukę i kształcenie. Doskonałość w nauce. Bardzo dużo się o niej mówi ostatnio. Co myślisz o tym? Czym jest ta doskonałość w nauce?
O, z pewnością do niej trzeba dążyć, czyli właściwie to każdy naukowiec chyba ma też wgrane to we własny byt, żeby dążyć do doskonałości, właśnie tej naukowej. To jest związane też chyba z ciekawością poznawczą, bo jeśli decydujesz się być twórcą, być odkrywcą, decydujesz się, że będziesz naukowcem czy uczonym, no to wtedy tak jakby cały czas coś odkrywasz, czyli właściwie dążysz do tej doskonałości, poprawiasz cały czas to, co robisz, robisz coś nowego, próbujesz i w rezultacie stajesz się no, coraz bardziej doskonały w tym, co robisz, nie? I wydaje mi się, że naukowcy mają to do siebie, że zawsze starają się robić rzeczy najlepiej, jak potrafią, czyli właściwie musimy mówić o tym, jak stworzyć pewne możliwości do tego, żeby naukowiec wkroczył na tą drogę doskonałości i chciał dążyć do tych no, coraz lepszych.
Punktów?
<laughs> No właśnie, i tutaj ta punktoza nam wchodzi. No nie chcemy punktozy, bo to powinny te punkty, czy ta ocena tego, co robimy, no powinna być naturalną konsekwencją tego, że do tej doskonałości dążymy. Czyli no w ogóle to jest odwrócenie kota ogonem, że staramy się dążyć do tego, żeby jakieś punkty kolekcjonować. One są ważne, bo one służą do ewaluacji, tak? My wiemy, my potrafimy zmierzyć to, w jakim miejscu jesteśmy, ale jeżeli one stają się celem samym w sobie, no to to już jest coś nie tak. Czyli staramy się publikować tak, żeby jak najwięcej punktów. No No okej, ale to nie jest dobra droga. My staramy się robić rzeczy coraz lepiej i w wyniku tego będziemy mieli no, coraz lepsze te punkty, ale punktoza no, z pewnością nie jest dobrym zjawiskiem.
To skoro mówimy o dążeniu do doskonałości w kształceniu i w nauce, to jak to zrobić? Jak zachęcić ludzi do tego, żeby do tej doskonałości chcieli dążyć?
Po pierwsze, to myślę sobie, że dużo naszych pracowników, a także studentów już to coś ma. <laughs> Dlatego, że robią rzeczy bardzo dobrze, czasami nawet nie będąc wspieranymi w tym zakresie, ponieważ jest naukowcem, więc on sam w sobie ma taką iskrę, która powoduje, że on te rzeczy, to dążenie do doskonałości będzie realizował. Ale czasem jest to za mało i rzeczywiście to by było za proste, gdybyśmy liczyli tylko na to, że każdy będzie robił, bo ma motywację wewnętrzną do tego, żeby to robić. Więc ta motywacja wewnętrzna musi być wspierana motywacją zewnętrzną i tutaj wchodzimy na trudny grunt programów motywacyjnych. Chcesz o tym porozmawiać?
Chcę o tym porozmawiać, bo bardzo bym chciał wiedzieć, co myślisz o tym, jak te programy powinny być ukształtowane.
Każdy program motywacyjny no, musi mieć jakiś cel, nie? I teraz pytanie, czego chcemy, więc czego my chcemy? Ja sobie myślę, że my nie chcemy od razu Nobla, choć fajnie by było, gdybyśmy tego Nobla mieli, ale zejdźmy na ziemię, bo takich sukcesów na samym początku mieć nie będziemy. Więc fajnie by było, żebyśmy naszych pracowników jakby zmotywowali do tego, żeby oni wstąpili na tą ścieżkę innowacyjnego jakby rozwoju albo tego ciągłego rozwoju.
Tylko tych najlepszych?
No właśnie nie, właśnie w tym rzecz, że każdego. Bo chodzi o to, że jeżeli zatrudniasz pracownika i już tak mówiąc już jako przedstawiciel ewentualnej władzy, no ale jeżeli ja zatrudniam pracownika, to ja mam świadomość jego potencjału. Niektórzy są super, niektórzy są średni, niektórzy są troszkę gorsi w czymś, tak, w jakichś obszarach. I teraz chodzi o to, żeby ten potencjał tego pracownika jak najlepszy sposób wykorzystać, tak, i żeby on się chciał rozwijać ten potencjał, który ma. I w tym rzecz, że trzeba nie tylko promować osiągnięcia w takich systemach motywacyjnych, ale także rozwój, który towarzyszy, no bo to nie jest łatwe, prawda? Czyli na przykład no nie wszyscy publikują za 300 czy za 200 punktów, ale jeżeli pracownikowi uda się z zasięgu krajowego wyjść na zasięg międzynarodowy i tam próbować konkurować z naukowcami ze świata, no to jest bardzo istotny kawałek jego rozwoju i dobrze by było, żeby go wzmocnić w tym, pokazując, że właśnie o taką ścieżkę nam chodzi, bo myślę, że właśnie systemy motywacyjne powinny pokazywać, o co nam chodzi, te tendencje. Że jesteś wynagradzana wtedy, kiedy już coś osiągniesz, a nikt się nie zastanawia, w jaki sposób to się zrobiło i w jaki sposób można by lepiej wesprzeć proces dążenia do doskonałości, czyli Czyli system wsparcia tego dochodzenia do tego sukcesu, jakiegoś tam sukcesu, nie? Czy to będzie sukces na 200 punktów, czy na impact factor jakiś, albo czy ten Nobel, prawda? To wsparcie. Wsparcie, więc warto tutaj o tym pomyśleć, a nie tylko dawać pieniądze za to, jeśli ktoś już coś osiągnął i coś zrobił. No to to jest niewystarczające według mnie. To być może wystarczy tym, którzy już potrafią dojść do tego 200 albo do tego 300. Natomiast ci, którzy mają tutaj problemy, to to jest praca u podstaw. I tutaj mamy jeszcze jedną rzecz. Mamy rolę średniego szczebla zarządzania. W tym procesie dążenia do doskonałości uważam, że w jakiś sposób niedoszacowaną, dlatego że to są kierownicy katedr i zakładów. To jest rzesza ludzi, którzy codziennie pracują z konkretnym pracownikiem i wspierają. Owszem, ja nie neguję i nie kwestionuję roli dziekanów, bo to są rozwiązania systemowe na poziomie wydziału i nie neguję roli rektora, prorektorów na poziomie całej uczelni. Natomiast tam na tym średnim szczeblu zarządzania, czyli kierownicy katedr, zastępcy kierowników katedr, szefowie zespołów, tam się pracuje z konkretnym człowiekiem i się go wspiera, właśnie i się go wspiera. I teraz dajmy tym ludziom również narzędzia do tego, żeby to wsparcie było bardziej skuteczne.
Tak naprawdę dokładnie to zrobiłaś w kształceniu. Powstało Centrum Doskonałości Dydaktycznej, a jego celem było między innymi właśnie to wspieranie w dążeniu, a nie nagradzanie za osiągnięcie.
Taki przynajmniej był zamysł, a zrobili to inni. <laughs> A nie przypisujemy zasług <laughs> za dużo. Natomiast prawdą jest, że tak, że to było pomyślane, w jaki sposób wesprzeć ten proces dążenia do doskonałości, bo jednak rozróżniałabym samą doskonałość od tego procesu dążenia. I w moim odczuciu my zapominamy o tym, że dążymy do doskonałości, a patrzymy na to, że okej, jesteśmy doskonali albo nie jesteśmy doskonali. W istocie to jest mniejsze znaczenie. Proces jest ważniejszy. Notabene każdy człowiek każdego dnia dąży do tego, żeby być lepszym.